W podcaście o dojrzałości zapytałam na końcu, czy jesteś w stanie zadbać o każdą swoją potrzebę i wziąć odpowiedzialność za każdą swoją potrzebę, bo czasami bywa tak, że wstydzimy się swoich potrzeb. Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak, jestem coachem i trenerką Porozumienia Bez Przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. I znów zacznijmy od początku. Jeśli jesteś małym dzieckiem, małą dziewczynką, małym chłopczykiem, to Twoje otoczenie opowiada Ci różne rzeczy o świecie. I czasami mówią Ci na przykład, że nieładnie być ważnym, bo ważny to taki ważniacki, wywyższający się ponad innych, zgarniający jakoś za dużo bycia takiego, wiesz, takiego w świetle. Nieładnie być widzianym, lepiej siedzieć w kącie, jak będziesz dobry z czegoś, jak sobie zapracujesz i zasłużysz, to cię wtedy docenią, a tak to nie. Może nie za dobrze jeść, a zwłaszcza jak się ma może kilogram za dużo, bo przecież powinno się schudnąć i ładnie wyglądać i być pięknym, a nie tak sobie pozwalać na jedzenie. Może karciło się dzieci za odpoczynek, za odpoczywanie, bo odpoczynek to od razu lenistwo. Jeżeli ktoś pozwala sobie na odpoczynek, to pewnie jest leniem, a przecież trzeba ciężko pracować, bo bez pracy nie ma kołaczy, prawda? A może niedobrze być autonomicznym i niezależnym, bo przecież powinno się dbać o relacje z najbliższymi ludźmi, zwłaszcza z najbliższymi, ale w ogóle dbać o bliskich ludzi i zabiegać o nich i o ich dobre samopoczucie, a nie tak tylko ja, ja, ja. Przecież to egoistyczne. Zobacz, ile w tym jest przekonań. Przekonań, które powstrzymują nas przed tym, żeby zadbać o nasze tak ważne potrzeby. Bycie ważnym, bycie widzianym, jedzenie, odpoczynek, autonomia i wiele, wiele innych to uniwersalne potrzeby, które ma każdy człowiek na ziemi. A my nauczyliśmy się ich wstydzić. Przyjrzyjmy się zatem na chwilę, jak działa wstyd. O co tu chodzi w ogóle? Dawno, dawno, dawno temu wytworzyliśmy sobie taki mechanizm, który chroni nas przed tym, żebyśmy na pewno przynależeli do grupy. Jeżeli ja zrobię coś, co grupie się nie podoba, będzie to zagrażało grupie albo zagrażało bezpieczeństwu tej grupy, czy narażało jej członków na niebezpieczeństwo, czy będę zużywać za dużo zasobów lub inne, lub coś innego, to grupa może mnie wyrzucić ze swoich szeregów. I wtedy ja Głodna, samotna, zziębnięta, będę narażona na atak dzikich zwierząt i najprawdopodobniej bardzo szybko zginę. Tak to działało. Dzisiaj mamy hotele przyjaciół, przytułki dla bezdomnych i wiele możliwości do tego, żeby przeżyć. Natomiast kiedyś byliśmy zdani na jedną konkretną grupę, na tą, która była po prostu naszym plemieniem. Dlatego wykształciliśmy wstyd. Wstyd bardzo ważna emocja, bardzo ważne uczucie, które ma nas chronić przed tym, żebyśmy nie zrobili niczego, co nie podoba się naszej grupie. A więc dba o naszą przynależność. Dba o nasze bezpieczeństwo. Dba o nasze przetrwanie, o nasz dobrostan po prostu. Więc gdy pojawia się wstyd, to po to, żeby zadbać właśnie o nasze bezpieczeństwo i przynależność. A więc kiedy czujemy wstyd, to prawdopodobnie dlatego, że pojawiła się w nas myśl, że właśnie teraz przestajemy przynależeć, że właśnie się coś zadziało takiego, coś zrobiłam, co w mojej ocenie naraża mnie na wyrzucenie z szeregów grupy. Jakiejkolwiek grupy, bo my mamy przecież teraz w dzisiejszych czasach mnóstwo grup wokół nas, ale wstyd jest pierwotny, on mówi o jakiejś uogólnionej przynależności zazwyczaj, nie o jakiejś jednej konkretnej grupie. I bardzo, bardzo związany jest z przekonaniami na nasz temat, wyniesionymi oczywiście z dzieciństwa, no bo z kiedy. Warto zauważyć to, że my często nie mamy kontaktu ze wstydem i nie zauważamy go. Częściej mówimy na przykład, że to nieładnie tak odpoczywać, albo nie mogę sobie pozwolić na odpoczynek, albo nie mogę wypowiedzieć na warsztatach z porozumienia bez przemocy, że ja chcę być ważny, że chcę być widziany, a już zwłaszcza jak jestem kobietą i tak bardzo mi wpajali od dziecka, że nie wolno być ważnym i widzianym. Ale nie zauważam tego, nie zdaję sobie sprawy z tego, że to wstyd mną kieruje, dlatego że wykształciliśmy też wiele mechanizmów, które pozwalają nam nie czuć wstydu. Wstyd jest na tyle trudny w odczuwaniu, na tyle nieprzyjemny, że te mechanizmy również były nam potrzebne. Więc z jednej strony mamy wstyd, który o nas dba, z drugiej strony mamy mechanizmy obronne przed samym wstydem, po to, żeby go tak bardzo nie odczuwać. O tym może opowiem jeszcze innym razem, natomiast dzisiaj to, co ważne, to chciałabym zwrócić uwagę na to, że mamy tych kilka potrzeb. Każdy z nas różne inne potrzeby może mieć, o które wstydzimy się dbać. Wydaje nam się, że to nie przystoi, że to nieładnie, że to nieelegancko, albo że to jest po prostu egoistyczne, albo że na to nie zasłużyliśmy, albo wiele, wiele innych rzeczy. Tu oczywiście ukłon do naszych rodziców, nauczycieli, dziadków, sąsiadów, którzy nakarmili nas tą wiedzą, ale to, do czego zachęcam Cię, to do tego, żeby zrobić dwie rzeczy.
Po pierwsze, nie oczekiwać, że ktoś wspaniałomyślnie nas wyróżni, jeżeli naszą potrzebą jest na przykład bycie ważnym, tylko zadbanie o to, żeby być ważnym. Czyli wziąć sprawę w swoje ręce, wziąć odpowiedzialność za swoje potrzeby i zaspokoić je tak, jak potrafimy, tak jak chcemy. A drugą rzeczą jest to, że warto popracować z tymi przekonaniami. Czy to jest prawda, że jak jestem dziewczynką, to nie mogę być widziana? Czy to jest prawda, że nie mogę odpoczywać, jeśli chcę jeść? Czy to jest prawda, że nie mogę być niezależną osobą, jeżeli chcę mieć relacje z innymi? Chyba obiektywnie to nie jest prawda, ale wiele, wiele takich przekonań w naszych głowach się czai, że nie zasługujemy, że jesteśmy za słabi, za mali i nasze potrzeby nie mogą być w związku z tym zaspokojone. Warto się tym przekonaniom poprzeglądać i zastanowić się, czy ja znam chociaż jedną osobę, która jakoś zaprzecza temu mojemu przekonaniu. Czy ja wiem, o jakie jeszcze inne potrzeby tym przekonaniem próbuję zadbać oprócz przynależności? Zazwyczaj to są właśnie takie potrzeby typu przynależność, bezpieczeństwo i podobne. Czy ja wiem, jakie potrzeby inne mogę zaspokoić, kiedy nie zgodzę się z tym przekonaniem, kiedy otworzę się na to, żeby przestać tak myśleć, żeby zmienić to przekonanie na nowe. Do jakich potrzeb mnie to zaprowadzi? Jakie tam bogactwo się czai? Może kontakty z innymi ludźmi? Może szczerość, autentyczność? Może niezależność? Może bycie widzianym? Może szacunek do siebie? Może jakaś zupełnie, zupełnie inna potrzeba, integralność na przykład. Jakie potrzeby będę mogła mieć dzięki temu, że zadam kłam moim starym i nieaktualnym już przekonaniom, które ciągle siedzą w mojej głowie. Jestem ciekawa, jak Ciebie może wzbogacić to, by nauczyć się dbać o potrzeby, które do tej pory pozostawiały w cieniu Twoich przekonań, które były trochę zaniedbane, które były traktowane przez Ciebie jako niegodne zajmowania się nimi, albo że to było niebezpieczne zajmować się nimi. Jakie Twoje potrzeby mogą wyjść na światło dzienne i co będzie dla Ciebie możliwe, kiedy to się stanie? Pomyśl proszę o tym przez chwilę, a jeśli masz ochotę, to napisz na ten temat komentarz.